Ile lat ma Statua Wolności?
No i co? Co teraz? <laughs> Eee, pięćset czterdzieści sześć.
No nie.
sto trzydzieści dziewięć w chwili odsłonięcia.
To chłopie, nawet jak, jak, jakby to mieli postawić, chłopie, <laughs> pięć lat temu.
Kurwa, przestań, przestań. Egipcjanie postawili piramidy. dwadzieścia cztery, ten swoje. <laughs>
W którym roku urodził się Mikołaj Kopernik?
Mm, straszne są te pytania.
Dawaj.
Nie, próbuję sobie skojarzyć, ale nie pamiętam. Totalnie nie pamiętam i będzie gafa kolejna. Obstawię tysiąc pięćset osiemdziesiąt.
Wcześniej.
Dobrze, tysiąc czterysta siedemdziesiąt trzy.
Ku... A miałem tyle powiedzieć.
Ale blisko.
Miałem, miałem, miałem powiedzieć tysiąc czterysta siedemdziesiąt, ale uznałem, że niemożliwe. Minus pięćdziesiąt.
No nie!
Brawo, Patryk.
W którym roku otwarto metro w Warszawie?
Okej, fajne pytanie.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym.
Później.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym.
Okay.
Ja!
dwadzieścia cztery? osiem.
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 trzydzieści dwa do minus pięćdziesiąt.
Ale patrzcie, było dwadzieścia cztery.
No, mogę.
<laughs>
Ile lat miał Einstein w chwili śmierci?
Aha, okej, śmierci. Yy, sześćdziesiąt osiem.
Patryk?
Więcej.
siedemdziesiąt sześć.
Yes.
Mniej miał!
Dobra.
Czyli miał mniej.
Więcej!
Igor powiedział siedemdziesiąt osiem.
Nie, sześćdziesiąt osiem.
Nie!
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt osiem.
Dobra, no.
Proszę.
Nic się nie dzieje. <laughs> Minus dwadzieścia.
Ja pierdzielę. Dramat.
Czy zrobiłeś minus siedemdziesiąt? <laughs> Jakby, jakbyśmy grali na punkty, to by się z poprzedniego odcinka by ci trzydzieści zostało. <laughs>